M Kielce. Zawsze w dobrym tonie.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.
Katarzyna Bernat, witam szanowni państwo. Gościem w studiu jest dzisiaj Marcin Stępniewski, radny Rady Miasta w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Opowiemy Państwu o sytuacji politycznej w Kieleckiej Radzie Miasta, ponieważ rozpadła się koalicja Platformy Obywatelskiej i Klubu Perspektyw. Co to oznacza dla funkcjonowania Rady, dla funkcjonowania prezydenta Kielc, ale przede wszystkim co to oznacza dla miasta i mieszkańców?
Można by powiedzieć trochę złośliwie, szybko poszło, ale to ten rozpad koalicji, tak, tak, w rocznicę, rocznicę kadencji pani prezydent, ale ten rozpad koalicji nie jest bez żadnych przyczyn, bo e, mieszkańcy, zdecydowana większość mieszkańców bardzo negatywnie ocenia ten ostatni rok zarządzania miastem przez panią prezydent Agatę Wojdę.
Szybko poszło w rocznicę.
Mieliśmy masę podwyżek różnych opłat lokalnych, pod, podatku od nieruchomości, pod, podwyżkę opłaty za wyżywienie w żłobkach, podwyżkę opłaty za śmieci, ograniczenie bezpłatnych minut w strefie płatnego parkowania, czy szereg innych drobnych opłat. Mieliśmy różne afery związane z wydatkowaniem publicznych pieniędzy, jak chociażby wyjazd byłego już wiceprezydenta Zapały do Grecji czy do Paryża. Mieliśmy taki chaos decyzyjny i personalny, bo chyba nigdy w Kielcach tak nie było, żeby w przeciągu pierwszego roku trzykrotnie wymienić wiceprezydentów. I to myślę wszystko wpłynęło na to, że Maciej Bursztein zdecydował się wyjść z tej koalicji, ponieważ nie chce firmować swoim nazwiskiem niewątpliwie złego zarządzania miastem. Ten powód, który został podany przez Macieja Burszteina, w mojej ocenie jest tylko i wyłącznie taki trochę dęty, ale, ale bo ciężko było inny powód wskazać aktualnie, ale to jest zbiór takich kamyczków, które były wrzucane do rozpadu tej koalicji i, i to jest tego po prostu efekt. Maciejowi Burszteinowi chociażby bardzo zależało na kwestii parkingu podziemnego pod Placem Wolności, a na ostatniej sesji pani prezydent wprost wskazała, że może nie wprost, ale wskazywała, że te działania są takie trochę bardzo, nawet nie trochę, tylko bardzo mozolne w kontekście tej inwestycji.
Mhm. Była u mnie w ostatnim czasie na porannej rozmowie pani marszałek Renata Janik, która mówiła o tym, że będzie zabiegać o pieniądze na budowę podziemnego parkingu na Placu Wolności w Kielcach.
Tak, to niezwykle ważna sprawa, że pani marszałek Janik wystąpi do Komisji Europejskiej o przesunięcie środków, czy wystąpiła o przesunięcie środków w zakresie pozyskania tych pieniędzy właśnie na budowę parkingu podziemnego z, ze schronem pod Placem Wolności. I po raz kolejny niestety pani marszałek trochę zastępuje władze miasta Kielce, bo to pani prezydent Agata Wojda powinna inicjować tego typu kwestie. To pani prezydent Agata Wojda powinna regularnie dzwonić do pani marszałek i prosić o spotkanie, żeby tego typu środki zorganizować, jeśli takie możliwości się pojawiają. A na sesji właściwie jak jedna z radnych zadała pytanie, co miasto robi w tym zakresie, czy spotkało się już z panią marszałek, to, to pani prezydent powiedziała, no, że jak pani marszałek będzie potrzebowała naszej pomocy, to my jesteśmy gotowi. To powinno być coś zupełnie odwrotnego. To pani prezydent Agata Wojda, widząc, jakie jest ogromne oczekiwanie społeczne dotyczące utworzenia parkingu podziemnego pod Placem Wolności, powinna zabiegać o to, żeby takie środki po prostu się znalazły każdym kanałem możliwym, zarówno u pani marszałek, zarówno u wojewody, zarówno u swoich kolegów i koleżanek w ministerstwach, bo przecież to jest ta sama ekipa, która rządzi Kielcami. A pani prezydent tego z jakiejś przyczyny nie robi. W mojej ocenie z przyczyny takiej, że zwyczajnie nie chce, żeby ta inwestycja powstała pomimo ogromnej presji społecznej i to też jest przyczyna, możliwe, że jedna z głównych przyczyn rozpadu tej koalicji.
Mhm. A może to jest też taka niemoc, brak pewnych umiejętności, które pozwalają na, na zawieranie pewnych kontaktów, na to, że dana osoba jest licząca się w, choćby w tej partii rządzącej i może wiele pieniędzy pozyskać na potrzeby mieszkańców Kielc.
Tajemnicą, tajemnicą Poliszynela jest, że Agata Wojda jest w nie najlepszych relacjach ze swoją partią, zarówno w regionie, jak i na szczeblu krajowym. Przyczyn takiego stanu rzeczy nie znam, ale może faktycznie są takie, że jest to pewna niemoc i zajmowanie się sprawami nieistotnymi, bo panią prezydent bardzo często można zaobserwować, jak kręci jakieś rolki, jak robi sobie piękne zdjęcie, jak przygotowuje materiały na Facebooka, tylko czasami można odnieść wrażenie, że pani prezydent zawód prezydenta pomylił się z zawodem influencera, bo oczywiście promocja miasta jest niezwykle ważna, ale niekoniecznie promocja samej siebie. Miasto Kielce powinno być promowane, ale powinno być promowane przez dobre zarządzanie, przez dobre inwestycje, przez dobre projekty, a niekoniecznie tylko i wyłącznie przez fajne i kolorowe rolki, w których pani prezydent ładnie się uśmiecha i są ładnie zmontowane. Tak nie zarządza się miastem, nie tylko wojewódzkim, ale jakimkolwiek samorządem. I tutaj potrzebne są po prostu inwestycje, konkretne działania, których brakuje. Brakuje wizji na zarządzanie miastem w Kielcach i tylko i wyłącznie tworzy się takie piękne opakowanie bez treści.
Właśnie o to chciałam zapytać. Czy jest jakakolwiek wizja na funkcjonowanie miasta, czy to jest tylko i wyłącznie administrowanie bieżącymi sprawami i zajmowanie się rzeczami mniej istotnymi, które nie przyczyniają się tak naprawdę do rozwoju Kielc?
Można odnieść zdecydowanie takie wrażenie. Pani prezydent nie przedstawiła nam żadnej koncepcji na duże projekty infrastrukturalne, a taki największy, który ma być realizowany, czyli budowa drogi Nowy Malików i utworzenie kilkudziesięciu hektarów terenów inwestycyjnych, realizuje go tylko i wyłącznie dlatego, że nasz klub na początku kadencji przyjął, znaczy nasz klub złożył uchwałę kierunkową, a Rada Miasta jednogłośnie przyjęła tą uchwałę, obligującą panią prezydent do rozpoczęcia procesu w tym zakresie. I to jest chyba taka największa rzecz, którą pani prezydent się zajmuje, ale trochę dopiero na wniosek Rady Miasta.
Mhm.
Sama tej dużej polityki nie kreuje, sama tych dużych wizji nie kreuje i zajmuje się drobnostkami, tu ławeczką, tu chodniczkiem, tu ścieżką rowerową. To są oczywiście też rzeczy ważne, ale nie najważniejsze, bo mieszkańcy muszą mieć dobrze płatne miejsca pracy, mieszkańcy muszą mieć dobrą infrastrukturę drogową, mieszkańcy muszą mieć dobrą infrastrukturę rekreacyjną, mieszkańcy potrzebują wysokojakościowej kultury, mieszkańcy mają szereg potrzeb, które aktualnie nie są realizowane, a miasto skupia się tylko i wyłącznie na drobnych kwestiach, które często dotykają jakichś wąskich grup ludzi i też są ważne, ale powinien tutaj być wskazany przez panią prezydent, bo to ona jest kreatorem jako prezydent miasta Kielce, kierunek działania, w którym miasto mogłoby podążać. Takiego kierunku absolutnie nie widać i to samo, pani redaktor, było w Zabrzu, w którym pani prezydent Zabrza została odwołana w ostatnią niedzielę i tam padały, przedwczoraj, i tam padały dokładnie te same argumenty.
Odwołana w referendum wczoraj, przedwczoraj.
Że podwyżki, brak wizji, chaos w zarządzaniu, upolitycznianie samorządu, brak jakichś inwestycji strategicznych, zwolnienia grupowe. To do, dosłownie jakbyśmy obserwowali nasze miasto, to te same argumenty padały w Zabrzu. Pytanie, czy Kielce wkrótce nie powinny podążyć drogą Zabrza?
A ja w tym miejscu przypomnę trochę historii. W dwa tysiące drugim roku prezydentem Kielc został Wojciech Lubawski, a w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego został otwarty stadion sportowy, stadion piłkarski i tego stadionu zazdrościła nam cała Polska. Ponieważ też w Polsce była wtedy taka niemoc, że tych stadionów nie budowano i na takich małych boiskach ci sportowcy grali. Natomiast Kielce były pierwszym miastem, w którym taki stadion powstał. Zaledwie w półtora roku po objęciu władzy przez Wojciecha Lubawskiego. Ale wracając do tej sytuacji, jakie będzie teraz stanowisko klubu Prawa i Sprawiedliwości? Czy w jakiś sposób będziecie wspierać panią prezydent, czy pozostaniecie na stanowisku recenzentów?
Jeśli pani prezydent będzie przedstawiać dobre propozycje dla Kielc, pewne propozycje wizjonerskie, które będą pchały nasze miasto do przodu, to my oczywiście z wielką przyjemnością wesprzemy tego typu działania. Natomiast obawiam się, że takich propozycji zwyczajnie nie będzie i to recenzowanie pani prezydent, które trwa od początku roku, ale też wspieranie, bo tak jak mówię, kilka uchwał, które złożyliśmy, przeszły, wszystkie są realizowane. To recenzowanie pokazuje, że zwyczajnie mamy rację, bo odchodzi koleżanka z klubu Koalicji Obywatelskiej, pani prezydent Monika Kowalczyk, klub się zmniejsza, teraz odchodzi koalicjant, wcześniej z klubu Macieja Burszteina też odeszło, o, o, część klubu odeszła w swoją stronę i ta koalicja krok po kroku zmniejsza swoją siłę, a teraz jej po prostu już nie ma. I naprawdę ciężko będzie prowadzić miasto do przodu, jeśli ten kierunek nie będzie wyznaczony. Jestem przekonany, że gdyby pani prezydent zaczęła przedstawiać nam wizjonerskie propozycje, to, to niekoniecznie muszą być jakieś wielkie wizje niemożliwe do zrealizowania, ale duże inwestycje rozwijające nasze miasto, to uzyskałaby poparcie zarówno swoich byłych koalicjantów, ale i Prawa i Sprawiedliwości, bo wszystkim nam zależy na Kielcach. Takich propozycji nie ma. Jeszcze wrócę na sekundkę do Wojciecha Lubawskiego. Jego można było oceniać różnie. Jedne pomysły lepiej, inne gorzej. Natomiast jedna rzecz jest niezaprzeczalna. Wojciech Lubawski przedstawiał wizję na miasto. Tak jak pani powiedziała, wybudowaliśmy najnowocześniejszy stadion w Polsce i wtedy wszyscy nam tego stadionu zazdrościli.
Wtedy wszyscy nam zazdrościli.
Wojciech Lubawski em, chciał utworzyć lotnisko w Kielcach. Teraz wielu się z tego śmieje, natomiast y, to była pewna wizja, do której dążył. Skupił sześćset hektarów terenów w Obicach, które teraz można wykorzystać w różnym celu.
Zmienił się, tak. Z, zmienił się układ polityczny na górze i dlatego ta inwestycja nie została zrealizowana. Ale jeśli się wgłębimy w tą inwestycję, możemy powiedzieć, że faktycznie to był bardzo dobry pomysł.
Ależ oczywiście, że tak, teraz tego typu koncepcji absolutnie brakuje. Słyszymy ciągle o ławeczkach, o miniparkach, O poszerzaniu ścieżek, sieci ścieżek rowerowych. Czy wie pani, że w Kielcach w najbliższych latach na ścieżki rowerowe wydamy ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych? Wkład własny miasta na ten cel to jest ponad trzydzieści milionów złotych. Jak zapytałem, jaki jest wkład na drogi, to nikt nie był mi w stanie odpowiedzieć. To pokazuje, jakie są priorytety. Mamy, mamy blisko sto kilometrów dróg gruntowych wciąż w mieście, a jednocześnie miasto z tak dużą intensywnością zajmuje się sprawami i wydaje na to ogromne pieniądze, które nie są rewolucyjne dla naszego miasta. Jak zapytałem podczas ostatniej sesji, były takie dane przedstawiane dotyczące zwiększonego ruchu na ścieżkach rowerowych, no to te dane miasto miało. Jak zapytałem, jak to się ma w odniesieniu do ruchu samochodowego, to już nikt nie był w stanie na to pytanie odpowiedzieć i też potrzeb kierowców, których jest zdecydowanie więcej niż rowerzystów. I oczywiście musimy zadbać o jedno i drugie, ale priorytety powinny być kierowane do większości, a nie do mniejszości mieszkańców.
I można podsumować naszą rozmowę tym, że wszystkim nam zależy na mieście, co wspomniał obecny tutaj pan radny. Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, że moim państwa gościem był Marcin Stępniewski, radny Rady Miasta w Kielcach. Rozmawiała Katarzyna Bernat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję najmocniej, dziękuję Państwu.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.